Lejący się z nieba żar to kara czy potrzeba? Oczywistym jest nagły podmuch niebios. Czy ogień to piekło? Wmawiane od dziecka. Żar pali mnie od środka. Spala też wszystko wokoło. Pragnę zaczerpnąć choć kroplę wody, ale wody nie ma. Przerażająca wizja przyszłości. Woda źródłem życia. Gdy wysycha, marszczy się ziemia. Życie zanika. Ludzie modlą się do nieba. Woda ich wysłucha. Katastroficzna susza. Brak śladu ludzkiej stopy na ziemi. Czy działanie ludzi piękną ziemię w martwą planetę zmieni? Natura jest prawdą, nie zawsze wyczekiwaną. Topimy duszę w nadmiarze wody, płynące nurtem rozszalałej fali, myśli postępujące nie dają satysfakcji. Był ostoją wielu rodzin, żyli tu szczęśliwie do tego dnia. Zniszczyła ich dobytek woda, źródło życia, żywioł nieopanowany. To niedorzeczne dla ludzi. Natura jest nieprzewidywalna. Wody nie można okiełznać. Ona ustala prawa.
Jakie wartości w życiu się liczą? Oszczędzasz latami, powódź czy pożar zabiorą ci wszystko. Jedynie bogactwo duszy i czynione dobro w pamięci ludzi pozostaje. Moje bezpieczne miejsce na ziemi odeszło z ugaszonym ostatnim płomykiem. To pogorzelisko mojego sumienia. Zmianą postępowania nie ugasiłam go. Ognisko domowe. Wspominam wspaniałe chwile z rodziną, bliskimi, a jednak płomień niezgody może je zniszczyć. Ognia gorące oddechy kipią niepokojem. Wylewa się żar wysoko w chmury. Nie ma sentymentów. Nic nie jest trwałe na ziemi. Ogień potrafi zniszczyć wszystko. Istota życia tkwi nie w materialnym bogactwie, a w miłości prawdziwej, szczerej, takiej, co na wieczność zostaje. Rozszalało się morze, potępione przez moją duszę. Byłam nerwowa czy grzeszna? Już sama nie wiem, jak postępować.
Tajfun w jednej chwili wszystko niszczy, cały dobytek gromadzony latami. Czas na refleksję. Co ważne w życiu? Najważniejsze jest to, co jest w nas. Żegluje wichura tropikalnym sztormem, adoptuje drzewa, sieje wodą, żagle opuszczone, do portu daleko. Cyklon na ziemi niszczy wszystko, co latami budowane. Ten żywioł swą siłą spustoszenie czyni. Zadbajmy więc o własne dusze, aby czyste były, by one w pamięci zostały. Grzmoty na niebie zapowiedzią zmiany pogody. Ile nieszczęść ludzi spotyka, ile żyć się kończy? Pytam siebie, czy tak musi być? Gdy na niebie czarne chmury, chowam się do mysiej dziury. Lęk przed piorunami i grzmotami od dzieciństwa we mnie mieszka. Gdy burza niebo rozświetla, w odrętwieniu stoję, tak bardzo się boję. Burza przerywa milczenie nieba, spowija chmury ogniem, grawitacja ściąga zabójcze smugi. Ziemia mroczna.
Kiedy byłam mała, mama przed huraganem ostrzegała. Burza w przyrodzie jest potrzebna, burza w życiu domowym bardziej niebezpieczna.